Zanim zabiorę Cię w tą magiczną podróż po polskiej przyrodzie, pragnę Ci tylko przypomnieć, że już w niedzielę widzimy się w Warszawie na Zooegzotyce. Będziemy mieli oczywiście nasze produkty, jak nasze podłoża, witamina, ale oczywiście też wężyki i być może sporo nowości. Jeżeli jesteś zainteresowany naszą ofertą, jesteś ciekawy, co będziemy mieć ze sobą, koniecznie napisz do mnie na Instagramie. Lecimy z odcinkiem. Siemano mordeczko, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Księga Dżungli. Dzisiaj odcineczek plenerowy, jak widzicie. Jestem w jednym z moich ulubionych miejsc, jeżeli chodzi o obcowanie z przyrodą, a dzisiejszy odcinek będzie zupełnie inny niż wszystkie. Jak wiecie, kojarzę Wam się głównie z wielkimi jaszczurami, z wielkimi wężami, z jadowitymi, niebezpiecznymi zwierzętami. Dzisiaj porozmawiamy sobie o zwierzęciu, które prawdopodobnie widziałeś masę razy w swoim życiu. Być może wiele lat temu nawet je karmiłeś. A jako że ja jaram się całą przyrodą i bez podziałów na to, czy to są ssaki, gady. Nutria? Chciałem Wam ją nagrać, ale kurde, no nie nagram już. W każdym razie dzisiaj nie będziemy zajmować się jadowitym zwierzakiem, nie będziemy zajmować się szczególnie groźnym zwierzęciem, a opowiemy sobie troszeczkę o łabędziach. Adi Kocur i łabędzie? What the fuck? Otóż, jak wspomniałem, jeżeli czujnie oglądasz moje odcinki, to dobrze wiesz, że w ostatnim odcinku wspominałem o tym, że chcę się rozwinąć, że chcę pójść w takim kierunku, aby mój kanał był oczywiście humorystyczny jak zwykle, bo nie mógłbym zrobić tego inaczej, totalnie w moim stylu, ale chcę, żeby mój kanał był przyrodniczy. Chcę Wam pokazać i nauczyć Was o zwierzakach nie tylko w Polsce, ale również za granicą. Gatunki, które są ciekawe, gatunki, które znasz dobrze oraz takie, których nie znasz w ogóle, a być może chciałbyś poznać. Ja chcę robić dla Was content, na którym najbardziej mi zależy, taki, który mnie najbardziej jara. Nie chcę robić 30 odcinków ze żmiją zygzakowatą.
Coś mi tu kurwa łazi. Nie chcę spamować cały rok w kółko tym samym. Chcę zbliżyć Ciebie, Twoją rodzinę, bo wiem, że bardzo często oglądacie mnie całymi familiami. Oczywiście jestem z tego bardzo dumny i mega się cieszę, więc pozdrawiam wszystkie rodzinki przed ekranami. Chcę zbliżyć Was po prostu do przyrody. Zaczniemy sobie od polskiej, bo naprawdę też jest o czym gadać. Łabędzie. Łabądek! Dziwny temat i w zasadzie można by sobie pomyśleć, o czym tutaj w ogóle gadać. Napisz w komentarzu, bo jestem przekonany, że większość z Was uważa, że łabędzie to są jedne z najpiękniejszych ptaków na świecie. I akurat co do tego jestem totalnie zgodny. Są to ptaki, które są wyjątkowe, unikatowe, przepiękne. Każdy zna bajkę o brzydkim kaczątku. Jest to ptak bardzo ikoniczny. Kojarzy się zwykle z miłością, z dostojnością, z pielęgnacją relacji międzyludzkich i tak w języku naszym z glow-upem życiowym, co właśnie ma związek z tą bajką o brzydkim kaczątku. Jest to ptak, który rodzi się, można by ogólnie przyjąć, dość brzydki, bo jest szary, bury, taki można powiedzieć żaden. Natomiast później właśnie lecą dwa i w ciągu 3 lat staje się ogromnym, przepięknym, śnieżno-białym ptakiem, który swoją dostojnością zachwyca chyba wszystkie ptaki na świecie. No dobra, kwestia dyskusyjna, ale na pewno jest w topce, jeżeli chodzi o taką piękną prezencję. To nie jest tak, że z dupy zobaczyłem sobie łabędzia i postanowiłem nagrać. On na mojej liście jest od bardzo dawna i dopiero teraz mam odpowiedni sprzęt, odpowiednią pogodę, odpowiednie miejsce, żeby nagrać dla Was taki odcinek. Więc bierzemy się do roboty. Chodźcie ze mną. Mordy kochane, szukanie każdego zwierzaka, nieważne czy to jest łabędź, czy to jest kaczka, czy to jest żmija, zaskroniec, zawsze to trwa długo. Czasem zdarzy się taki fart, że naprawdę wlatujesz i wszystko masz na tacy, ale to jest ogromna rzadkość i chcę, żebyście to wiedzieli. Poza tym, że noszę ze sobą zajebiście ciężki plecak, mam tam obiektywy, baterie zapasowe, karty, wszystko, to jeszcze muszę mieć pod ręką cały czas aparat. Więc uwierzcie mi, że te wycieczki nie są lekkie. To nie jest sama frajda. Frajda jest jak mam fajne ujęcie, ale poszukiwanie dobrych ujęć naprawdę często schodzi z tym bardzo długo. Więc jeżeli chodzicie w teren, nie zniechęcajcie się. Dlaczego nie schowam sobie aparatu do plecaka? Dlatego, że zawsze jak masz dobre ujęcie, to nie masz aparatu w ręce. Wolę mieć go bliżej i zwiększyć prawdopodobieństwo na to, że nagram coś fajnego. Uwielbiam łabędzie. Łabędzie są przepiękne. Jestem w miejscu, gdzie zawsze widywałem ich bardzo dużo. W tym roku jeszcze tutaj mnie nie było, więc ciężko powiedzieć, czy uda się coś pięknego nagrać. No ale już widziałem przelatujące nad głowami, więc coś powinno się znaleźć. Jest tu bardzo dużo zbiorników wodnych. Tu jest jeden, tu jest drugi, tam za lasem są kolejne. O, pewnie tego nie zobaczycie z tej odległości, ale tam daleko z tyłu lecą czaple białe. Czaple białe to też jest mega dla mnie ikona. Strasznie lubię te ptaki, są przepiękne. Niestety są bardzo płochliwe. Mam na koncie na szczęście kilka naprawdę fajnych zdjęć czapli białej. No natomiast nigdy nie wiesz, kiedy będzie ten krok, kiedy ona akurat będzie chciała spierdolić.
A ten krok nadejdzie szybciej niż ci się wydaje. Uwielbiam być na podmokłych terenach, dlatego że tutaj zawsze jest najwięcej zwierząt. Tam, gdzie jest woda, tam, gdzie jest słońce, tam, gdzie są łąki, tam zawsze zwierząt jest najwięcej. Zarówno ptaków, jak i ssaków. Tutaj jestem w stanie znaleźć prawie wszystko. A propos prawie wszystkiego. Spójrzcie to, jakie śliczne raciczki. I szedł sobie tędy, tędy. No i tam. Szybkie pytanie do ciebie. Łabędź czy łabądź? Pisz w komentarzu. Już, szybko, bez zastanowienia. Pisz. I myślę, że będzie to frustrujące i szokujące dla większości z Was, ale poprawnie mówi się łabędź. Przyznaj się, przyznaj się, czy Ciebie to zdziwiło, czy było to dla Ciebie oczywiste. Bo szczerze mówiąc, łabądź brzmi łatwiej, ale mówi się łabędzie, a nie łabądzie. Więc tak, poprawnie mówi się łabędź. Jest tam za mną, nie wiem, czy widzicie ten łabędź.
Oh yeah, Daddy.
A ty lubisz łabędzie? Łabądek! Nie ma słońca, coś mi glacę przegrzewa. Ale co potrzebuję wam powiedzieć bardzo pilnie, to jest to, że nie wygląda to wcale tak, że mamy łabędzie i chuj. Mamy różne łabędzie. Jakie gatunki łabędzi możemy spotkać w Polsce? <laughs> Nie będę wam ściemniał, że wymienię wam teraz wszystko z głowy, tak jak ktoś inny by to zrobił. Nie, nie, nie. Trochę tego jest, więc wam przeczytam. Łabędź niemy, łabędź krzykliwy, łabędź czarnodzioby, łabędź czarnoszyi, łabędź czarny, łabędź trąbiący. Zastanawiacie się, no kurwa, jak to przecież zawsze widać tego łabędzia. Otóż tak, najczęściej spotykany jest w Polsce łabędź niemy. Reszta łabędzi to tak naprawdę są takie gdzieś tam przelatujące akurat nad Polską, gdzieś tam widziane, ale na ogół w Polsce te łabędzie, które widzimy gdzieś tam nad jeziorkami, w parkach, to są właśnie łabędzie nieme. A propos łabędzia czarnego, chciałbym się wam pochwalić, że widziałem kiedyś na dziko bociana czarnego. Jaki związek ma bocian z łabędziem? W zasadzie kurwa żaden. Ale jako rarytas chciałem się pochwalić, że miałem taki epizod, że widziałem dwa razy na dziko, na bagnach bociana czarnego. Przepiękny. Halo, nie chlupaj mi tu, jak nagrywam.
Proszę nie przeszkadzać, dobrze? Może pan odejść? Dziękuję, no bo pan mi przeszkadza.
Kurwa, widzisz mnie?
I w końcu wyłaziłem i znalazłem piękną parkę łabądków. Łabędzie to ptaki bardzo istotne w kulturze i historii. Według legendy dusza Apollo, czyli boga poezji i muzyki, wchodzi w łabędzia. Ale kogo to kurwa obchodzi? To, co cię obchodzi, to to, że mają zęby w dziobie. Ale mało tego, mają też zęby na języku, podobnie jak gęsi.
Tak, na języku. Także dziewczyny, jeśli jakiś książę zmieni się w łabędzia, to ze zbliżeniem lepiej poczekać, aż się odczaruje. Może poharatać bardziej niż broda. Łabędzie to najcięższe obecnie żyjące w Polsce ptaki zdolne do aktywnego lotu. A z ciekawostek sprzedam Ci, że dorosłe osobniki nie nurkują, za to młodziaki bardzo chętnie. Czyli no z wiekiem po prostu dziadzieją i już nie ogarniają co fajne. Trochę jak u ludzi. Pamiętaj, żeby nigdy nie dorosnąć. Pływając często rozkładają skrzydła, które działają jak żagle. Patrzysz na te piękne ptaszki i masz ochotę rzucić chlebek? To jesteś jebanym zwyrolem, ale o tym później, dziubasku. Łabędzie szybko przyzwyczajają się do obecności ludzi, kiedy zaczynają dostrzegać korzyści, jak na przykład dokarmianie. Miałem natomiast raz śmieszną sytuację, gdy pewien samiec mnie pogonił, gdy robiłem właśnie to zdjęcie. Jak to wtedy wygląda, zapytasz? Prosto z wody zaczął lecieć w moją stronę. Uwierzcie mi, tak ogromny ptak z rozłożonymi skrzydłami, wydając mega dziwne dźwięki, leci prosto na ciebie, no idzie się zesrać. Po prostu wleciał we mnie, skopał mnie i syczał przy tym jak zasrany kompresor. Wiem, że to brzmi śmiesznie, ale tego rozmiaru ptak jest w stanie złamać rękę dorosłego gościa jednym machnięciem skrzydła. Więc tutaj beczka się kończy. Na szczęście tylko mnie lekko skopał i pogonił, a jak tylko zwiększyłem dystans, to wrócił do młodych i swojej panienki. A ty masz jakieś śmieszne wspomnienia z łabędziami? Daj koniecznie znać w komentarzu.
Psst. Czas, czas, mordo! Szybka akcja. Weź zjedź w dół i zostaw suba, ja będę Ci ogromnie wdzięczny i dostarczę w tym roku Wam taki content, że i Ty, i Twoja mama, i Twoja ciotka, i Twoja stepmami posracie się w gacie. Albo może bardziej family friendly, dostarczę Wam taki content, że naprawdę Twoja wiedza o naszej otaczającej nas rodzimej przyrodzie poszerzy się wielokroć. Wybierz sobie wersję i po prostu zasubskrybuj. Yo.
Mówię szeptem, mimo że łabędzie nie są szczególnie płochliwe. Są dość odważnymi zwierzętami, szczególnie że są to jedne z najcięższych ptaków, jakie w Polsce w ogóle występują, jeżeli mówimy o ptakach lotnych. Przepiękne, jaram się mega. Widuję je tutaj często, jak tutaj przyjeżdżam, dlatego przyjechałem od razu tutaj, chociaż w tym roku jeszcze tutaj mnie nie było. Zachowuję się po cichu, dlatego że nie chodzi tutaj wcale o to, że należy się ich bać czy cokolwiek, ale to jest ich teren, to są dzikie łabędzie, tutaj nie ma ludzi, więc łabędzie też potrafią być agresywne i już raz w tym miejscu, chyba z 2 lata temu to było, <laughs> właśnie już duży, potężny samiec pogonił mnie po prostu stąd, jak podszedłem za blisko jego młodych, żeby zrobić zdjęcie. Był to dowód na to, że te ptaki dbają po prostu o swoje terytorium. Kojarzą nam się z tym, że możemy je nakarmić, rzucić chlebek, bułeczkę. O diecie sobie powiemy później, bo to w ogóle jest tragedia, ale te łabędzie to jest zupełnie coś innego. To są łabędzie, które nie mają kontaktu z ludźmi i są do tego przyzwyczajone. Zależało mi na tym, żeby nie pojechać do parku, gdzie ludzie sobie chodzą i karmią, tylko pokazać Wam łabędzie, które stronią od ludzi. One potrafiłyby się po prostu w moment spłoszyć i odlecieć stąd. Więc odległość jest dość niewielka, ale ciągle zachowuje się cicho, nie wykonuje gwałtownych ruchów. To jest taki prawdziwy odcinek z terenu, a nie to, że te łabędzie i tak sobie by tutaj zostały. Nieraz miałem sytuację, że przeleciał mi dosłownie nad głową, wydają specyficzne dźwięki, jak latają. I to za sprawą ich lotek. Ich lotki dziwnie tak jakby szumią w powietrzu, jak latają. Do tego one też drą p***ę solidnie. O, jak latają, często wydają taki dźwięk, taki... No, jakiś solidny zjeb postanowił sobie zabić jakiegoś zwierzaczka. Kurwy jebane. Nie ma się co dziwić, że zwierzęta stronią od ludzi. I nie ma się co dziwić, że ja też stronię od ludzi.
Każdy z nas chyba słyszał o tym, że łabędzie wiążą się ze sobą na całe życie. I stąd właśnie są symbolem lojalności. Ale czy tak naprawdę jest? Czy te ptaki faktycznie wiążą się ze sobą na całe życie? Otóż tak, a w zasadzie 90% tych ptaków wiąże się ze sobą na całe życie. Kiedy u ssaków występuje to dokładnie na odwrót, czyli zaledwie 10% potrafi związać się ze sobą na stałe. A tak dla ścisłości nie wrzucajmy wszystkich gatunków łabędzi do jednego worka. Jeżeli chodzi o wiązanie się na całe życie, to zdecydowanie tutaj przodują łabędzie czarnodziobe. Ten gatunek według badań naprawdę przeważa nad całą resztą łabędzi, mimo że i tak u łabędzi nie jest to rzadkie, to jednak czarnodziobe są wyjątkowo lojalne i wyjątkowo wierne przez całe swoje życie. Łabędzie w 90% są roślinożercami, natomiast zostaje jeszcze te 10%. Oczywiście jeżeli mówimy o roślinach, no to mówimy o roślinach wodnych. Myślę, że nie muszę tego jakoś szczególnie tłumaczyć. Czyli jakieś rzęsy wodne i tak dalej. Natomiast te 10% to jest pokarm zwierzęcy. Bardzo rzadko spożywają ryby, ale najczęściej są to właśnie jakieś małe bezkręgowce typu ślimaki, jakieś larwy owadów i tak dalej. Dla wszystkich, którzy uważają, że łabędzie są słodkie, bezbronne i można je prowokować i tak dalej, no to oczywiście po pierwsze nie można, bo ogólnie nie można prowokować zwierząt, no chyba że jesteś skończonym dzbanem i debilem, no to wtedy śmiało. Natomiast jeżeli masz chociaż minimum w sobie inteligencji, to na pewno wiesz, że nękanie zwierząt dla zabawy, podwyższanie ich poziomu stresu, no jest po prostu debilizmem, więc jeżeli tak robisz, jesteś debilem, gratuluję, oto twój order. Natomiast jeżeli kochasz przyrodę, wiesz, że nawet obserwacja, herpingi, wycieczki w teren nie jest wcale taką banalną rzeczą, aby zrobić to tak, by nie niepokoić takich zwierząt. Oczywiście z dzisiejszego odcinka wjadą dla Was również darmowe tapety na stronie naszego sklepu www.sklepwildlife.pl. Tam macie kategorię tapety na telefon i możecie sobie śmiało wejść. Są tam różne zwierzaki i z dzisiejszej wycieczki Również wrzucę jakieś fajne fotki łabędzi. Jeżeli lubicie takie zwierzaki, wrzucajcie na tapetę, oznaczajcie mnie, oznaczajcie Wildlife i będziemy na pewno publikować na storkach wasze tapety. Wracając jeszcze do diety, jeżeli mowa o młodych łabędziach, takich właśnie szaraczkach malutkich, w momencie kiedy taki ptak rośnie, potrzebuje bardzo dużo białka i właśnie w tym okresie najbardziej potrzebują białka z diety zwierzęcej, więc łabędzie, kiedy są młode, jedzą najwięcej właśnie bezkręgowców, ślimaków, jakichś malutkich rybek i tak dalej. Natomiast kiedy łabędzie są już dorosłe, jedzą głównie rośliny. Właśnie, jedzonko. Karmiłeś kiedyś łabędzia chlebem albo bułeczką, bo babcia powiedziała, że tak można, bo tatuś powiedział, że tak można? Otóż kurwa nie można. Myślę, że już coraz więcej osób wie, że nie można dokarmiać kaczuszek, łabędzi i ogólnie głównie ptactwa wodnego chlebem, bułeczką, drożdżóweczką. Ale czy wiecie dlaczego? Głównym powodem, dlaczego nie powinniśmy tego robić, to jest takie schorzenie, które nazywa się bardzo ładnie, godnie, szlachecko-anielskim skrzydłem. Anielskie skrzydło to jest schorzenie, które polega na deformacji stawów w skrzydłach i właśnie przez to, że rzuciłeś taki chlebek ptaszkowi, może mu się coś takiego stać, więc nie róbcie tego. Jeżeli jesteś młodym człowiekiem, to niech ci nie przyjdzie do głowy karmić chlebem, a jeżeli jesteś dorosły i być może masz swoje dzieci, nie pozwalaj na takie rzeczy. Więc kulturalnie i z pełną miłością
Masz ochotę rzucić chlebek? To jesteś jebanym zwyrolem.
informuję cię, żebyś nie robił takich rzeczy i dbał o to, co cię otacza. Dziękuję bardzo, kłaniam się po same. Trzymajcie się. Yo.
In audio. In audio.